Co będziesz jadła?
Dżem, drugą kanapkę.
A ty co będziesz jadła?
Dzień dobry. A to coś, co mam tutaj.
Co będziesz jadła?
Dżem, pana!
No nie pokazuj tego do kamery. Jak tam? Co jedliście?
Jedzenie!
Jedzenie, słusznie. Jak tam samopoczucie po basenie?
Dobrze.
Dobre łazanki?
Tak.
Co tu robisz?
Kiełbasę wybieram.
A co tej kiełbasce dolega?
Nie lubię jej.
Wiesz co, a jakby ta kiełbasa powiedziała o tobie, to jak byś się czuła? A ty co wybierasz? Też kiełbaskę?
Jeszcze raz, niech pan tu stoi, niech pan tu stoi. Nie, 3, 4.
Wow!
Naszego ładny jesteśmy.
<laughs> Jak tam?
Pozdrawiam całą rodzinę. Ja też. Ja też. Ja też. Pozdrawiam całą rodzinę, która została w domu i rodziców i siostrę młodszą.
A ja pozdrawiam
I brata, który jest w Bolesławowie.
A ja pozdrawiam psa, siostrzyczkę i mamusię i tatusia i całą rodzinę.
Ja pozdrawiam mojego kota. A ja całą rodzinkę.
Kogo pozdrawiacie?
Mamę i tatę. Mamę i tatę.
Wika też kogoś pozdrawia? To hej.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć, kamera.
Hej.
Powodzenia, Charlie.